Siemano, siemano widzowie, z tej strony oczywiście Zakrzak. Jak widzicie, jest to pierwszy odcinek w czwartym sezonie, więc widzowie, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subika i wpiszcie kodzik ZAKRZAK do sklepu. A co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj gram pierwszy mecz w czwartym sezonie i słuchajcie, wygrywam go. Naprawdę siadła koks gierka, w sumie to dwie gierki, więc widzowie, oglądajcie do końca, bo będzie naprawdę ciekawie. Dzisiaj zamieniłem się ogólnie w Tora z nowego karnetu bojowego i stwierdziłem, że podbiję mapę Battle Royale. I jak na pierwsze dwie gierki, to naprawdę wyszły one kozacko. A więc widzowie, oglądajcie do końca, bo naprawdę będzie kozacko, jak już mówiłem. I wpiszcie kodzik do sklepu ZAKRZAK, jak karnecik kupujecie. No i tyle. Ja wam już nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania odcinka. Pozdro, pozdro, pozdro. Halo, halo, witam widzowie, witam, witam. Z tej strony Zakrzak oczywiście i patrzcie to. Jestem po raz pierwszy w gierce w nowym sezonie, czwartym Fortnite'a. I jak patrzę na to wszystko, to już się totalnie jaram. Obczajmy sobie zaraz, jakie bronie wróciły. No co, zobaczycie moją reakcję na ten sezon. Z tego co widzę, naprawdę już jest kozacki. Nie wiem, o co tu chodzi, ale jest totalny sztos. W ogóle co to? Jakieś F-16, ty? Nie wiem, polecę na przyjemny, bo widziałem, że się zmienił. Naprawdę, moim zdaniem zapowiada się jeden z lepszych sezonów w Fortnite'iku. Nie wiem, co wy o tym myślicie, widzowie, napiszcie w komentarzu. No a ja teraz lecę i... Kurde, i zobaczymy, co będzie. Ogólnie ja dopiero co kupiłem karnet, wbiłem do gry i mówię, wbijam do gierki, nagrywam dla was odcineczek. I jakby ktoś pytał, z jakim kodzikiem kupiłem karnet, to oczywiście widzowie z kodzikiem ZAKRZAK. Co to jest za zamczysko w ogóle? Co to jest za shotgun? Wolna pompa! Wróciła do gry, co? Pozdro! Dobra, mamy pierwszego fraga na ziomeczku tutaj z wolnej pompy. Jasny gwint, pozdrawiam. Niebieska wolna. Sztos. Dobra, widzowie, szukamy tu. Co to jest? Jezus Maria, to jest boss nowy. Gościu, zostaw mnie. Co on robi? Kim ty jesteś, człowieku? Znaczy, ty nawet nie jesteś człowiekiem w sumie. To jest jakiś wariat! Dobra, leży. Co to jest za boss? Co to są za itemy, przepraszam? Banspady wróciły jeszcze, nie gadaj. Co to robi? Mityczna bomba doktora... Oh my god! Ziom! Co to jest? Ej, dobra, widzowie, ja stąd spadam, ja zaraz przyjdę ten safe otworzyć, nawet nie wiem, gdzie on jest. Dobra, to pokazuję, bo mnie tu dojadą te kasztany jakieś, ty. Ale w ogóle co to? Jakaś kula, chłopie, mam supermoce. Jakie to jest świetne! Nie no, widzowie, naprawdę, najlepszy sezon się zapowiada, nie ma co dużo gadać, najlepszy sezon. Jak możecie zobaczyć, granaty impulsowe wróciły do gry, a granaty impulsowe to przypominają mi jedynie o jednym, czyli o World Cupie. Jak się grało eliminację do World Cupa, to było piękne, to były świetne czasy tej gierki. Też w ogóle słyszałem, że wrócił Combat Shotgun do gry, nie wiem, czy to prawda, nie wiem, czy to fake, ale zaraz to sprawdzimy, widzowie, jak znajdziemy. Dobra, ja się powoli do sejfu kieruję, widzowie, żeby zobaczyć, w ogóle ciekawe, kto teraz obsługuje sejfy. Czy to dalej są te agencje Mroku i Cienia, czy na przykład agencja superbohaterów? Ej, mega jestem ciekawy. No i napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tym sezonie, widzowie.
I napiszcie, co wam się najbardziej podoba, bo jak dla mnie wszystko to jest po prostu piękne. Dobra, pierwsze otwarcie sejfu. Właśnie <laughs> na LKM tu jest w tej grze. Jasny gwint, nie wierzę w to. Cyk! Pierwsze otwarcie sejfu, widzowie. Jak tu zabudować? Tak, tak. Dobra. Pierwsze otwarcie sejfu, kamera, zamknij się. Zobaczmy, co jest w środku. Wow, ale ładny! Co? Raz, dwa, trzy skrzynie ulepszone. Raz, dwa, dwie zwykłe, trzy zwykłe. Pojemniki? Nie, no nie wierzę. Bazuka bandaży. Dobra, otwieramy wszystko i patrzymy zaraz, co tu wypadnie. Ja na razie nie patrzę, co tu wypada, bo to jest jakiś hit. Combat shotgun fioletowy. Splesze. Złota snajperka. Bandażownica, widzowie, bandażownica. Patrzcie to. Nie no, nie wierzę. Ej, to jest najlepszy sezon. Boże. Zobaczmy, kogo my tu mamy. Dobra, mamy tego bossa, od którego zabrałem tą kulę. Jego zdjęcia, czyli to jest jego safe jakby. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Ło, zabiłem gościa w helikopterze, PogChamp. XD, widzowie, XD. Porta Forty w Fortnite. Trzeci sezon, widzowie, się odzywa tutaj. Z tego, co widzę. Mordeczko, dawaj do mnie. Dobra, mamy go. Mamy go, widzowie, let's go. Ej, pozdrawiam serdecznie. To jest statek Avengersów jakiś. Dobra, ziomek ma malutko. Kula. O kurde, sam się nią uderzyłem, ty. Co to jest? 70? Dobra, leży. Dorian, pozdrawiamy cię, Dorian. Przepraszam, ale no musiałem cię pokonać. I w ogóle co to jest, ty? Nowa broń jakaś. Ej, biorę to. Czekajcie, biorę to za jedne potki. Ty ziomki, co się tam strzelają, pa. A leży! Z nowego karabinu, pozdrawiam serdecznie. Na hita był, ale mam farta, ty. Pokczampik, widzowie, jestem ewidentnie <laughs> najlepszy. Łapkę w górę zostawcie za takie świetne strzały. I kodzik ZAKRZAK możecie wpisać do sklepu. Dzięki, dzięki. Ej, tutaj gdzieś powinien wychodzić ziomek. Dokładnie tak. I jest! Jest ziomek! Spoceniec! Co on ma? Co to jest? Co to jest? Człowieku! Co to jest? Co to ma być? To jest jakieś oszustwo, ty! To jest oszustwo, widzowie! Dobra, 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 widzowie. W tamtej grze, jak widzieliście, gość ewidentnie oszukiwał, miał jakiś niedozwolony itemek, którym cheatował moją gierkę, więc postanowiłem, że zagram jeszcze jedną i w tej gierce wygram dla was meczyk w czwartym sezonie. Polećmy sobie na słonę, bo czemu nie, czemu nie? Okej, wlatujemy sobie od dołu, mamy pistolet. Mamy też pierwszego fraga, bo ziomekowi coś się pomyliło i wleciał mi na głowę. Dobra, jest pompa. Ty, w ogóle ładowana, nice. Nie wiedziałem, że one jeszcze są. Patrzcie tego bambika.
Chłop tam niszczy cysternę skubany. Dobra, dobra, czy wy go widzicie? Tam jest ziomeczek. Wiecie, co się zaraz z nim stanie, widzowie? Wiecie, co się z nim stanie? Prawdopodobnie mnie zabije, bo jestem bambikiem. Ej, dobra, to jest chyba bot. Ta, to był chyba bot. No chyba, że jakiś słaby gracz, ale no nie wiem. Dobra, mamy splesze i mamy nasz karabinek. Bierzemy go normalnie. Dawaj mi to. Kto pamięta drony, jak były w grze? Bo ja pamiętam. I co z nich wypada? Co to jest mityczne? Deska. Deska srebrnego surfera. Ty, zaraz to stestujemy. Co? To nas wyrzuca w powietrze. Ale sztos, widzowie. Raz na 25 sekund możemy tego użyć. Nice. Gość! Dobra, leży. Ej, on chyba nie wiedział, że mam tu jego ścianę. I został porobiony. Wolna pompa. Koks. A to co? Osłona cierniowa. Dawaj mi to. O co w tym chodzi? Chłopie, w jakiejś kulce mnie zamknęło. Co to jest? PogChamp? 80. Wow. 80. Dobra, leżysz, ziomek. Leżysz, leżysz. Ty mnie tutaj nie podjeżdżaj, mordeczko, nawet. Chłop leci w kulce, nie? Czaicie bazę? Pozdrawiam serdecznie twoją kulkę. Dobra, biorę kulę i od niego spadam, widzowie, nie ma co. Ej, to jest świetne. Dobra, 40. Chłop co ma? O nie! Nie, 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 nie! Dobra, leży. Jasny gwint, chłopie. Ja już myślałem, że mam wykładkę. Kolejny, skubany. Dobra, 19 tylko? Ocie, panie. 79. Mam trapa nowego? Mam nowego trapa. Sprawdzamy, jak to działa. No nie działa. Działa! Pali go! Chłopie, to go pali! Dobra, zabijam go. Nie wiem, jak to działa, ale ciekawy ten trap na pewno jest. No nie wiem, XD. Mamy wierta... O, niebieska pompa. Sztosik, sztosik. Ej, ale jestem, widzowie, najarany na ten sezon. Nie wiem, jak wy. Napiszcie w komentarzu. Nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, ale to jest najlepszy sezon w Fortnite. Dobra, ej, zabiłem gościa. O kurcze. Z mitycznymi rękawicami, ale... Dobra, mam te rękawice. Są, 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 czekajcie. A, gość mi je zabrał, tak? No to fajny jesteś. Mało ma. Bardzo mało ma. Chłop w kulkę wszedł. Nie! Nie! Nie denerwujcie mnie nawet.
Wow, ale mu dałem, ty! Jezu, jestem najlepszy! Jestem najlepszy w Fortnite'a, widzowie. Hashtag zakrzak najlepszy w komentarzu, normalnie. Banan, dawaj do mnie. Dojeżdżamy banana, widzowie, normalnie. <laughs> Na easy, na easy. Patrzcie, co się skrada, skubaniec. Ja nie wierzę. Ale banan ma malutko. Dojazd banana. Dobra, banan leży. Jest, kolejny leży! Jakie kombo! Ale kombosa daliśmy, widzowie, jasny gwint. Dobra, wbijamy się do naszej cierniowej kuli i lecimy. Ona w ogóle nas leczy, to jest super. To mi się mega podoba. 10 killi, widzowie, mamy 10 fragensów dokładnie. Mityczny kombat, w sensie nie mityczny, tylko wiecie, złoty. Kula doktora, która niszczy wszystko na swojej drodze. Oraz lecząca kulka. No czego chcieć więcej w grze? No powiedzcie mi. No niczego. Ty, ziomek do mnie strzela, patrzcie to. Patrzcie to, ziomek ma biało, co do mnie strzelał. Ziomek, co do mnie strzelał, nie żyje, dostał snajperkę ze 100 metrów. To nice, ziomek. Czy wy widzicie to, co ja? Tak, ostatni ziom. Ostatni gość, widzowie. On musi zostać porobiony. Nie przez nikogo innego, jak przez nas tutaj. Piękny pressing na nim wywieramy. Tylko że gdzie jest ta strefa? Halo. Halo, pany. Ja się boję tego... Dobra, gość ma biało, gość ma biało, widzowie. Musimy go porobić z kulki. O kurczę, może nie, może nie? A może tak? Aha, sam bym się z kulki porobił. 19 biało. Dobra, i czy to jest ostateczny strzał kulą doktora? Przekonajmy się, dobra, nie. Dobra, może wygrajmy normalnie, co? Widzowie, co o tym myślicie? Pyk! Pierwsze zwycięstwo w sezonie czwartym za krzaka. Oczywiście krzaczka wyrzucamy. I słuchajcie, co widzowie, idziemy obczaić parasolkę. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika, wpiszcie kodzik zakrzak do sklepu. No i widzimy się już na pokazaniu parasolki. Patrzcie, ile nowości dostałem od Epic Gamesa, pozdro. A tak wygląda właśnie parasolka za zwycięstwo w czwartym sezonie, czyli potężna solka Marvela. Moim zdaniem jest kozacka. No i co widzowie, tak jak mówiłem, łapka w górę, subik, kodzik zakrzak, jak kupujecie jakieś fajne skinki albo karnet, a ja wam już bardzo dziękuję za oglądanie, widzowie. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie mój drugi kanał. I co? Do następnego odcinka z czwartego sezonu. Trzymajcie się, cześć, cześć!